Witam wszystkich na moim kanale YouTube, jestem Grzegorz Gruca, a w tym filmiku pokażę Wam, jak montowałem komputer, który będzie służył do obróbki wideo i od czasu do czasu zagranie w jakąś grę. Podczas filmu opowiem Wam, dlaczego wybrałem właśnie te części na zbudowanie tego komputera i na co zwracałem uwagę podczas skręcania i montowania części. Do zbudowania tego komputera użyję starych części i będzie to obudowa i dyski twarde. Wszystko inne już nie nadawało się do ponownego użytku, ponieważ części były przestarzałe i mało wydajne. Na samym początku na stole, którym będę składał ten komputer, rozłożyłem taką specjalną matę ESD, która umożliwia odprowadzenie ładunków z mojego ciała ze stołu. Jest to potrzebne po to, żeby po prostu iskra z mojego ciała nie przeskoczyła na układ scalony i go nie przepaliła i uszkodziła. Taką matę mogę podłączyć do ręki albo do nogi, w zależności od tego, ile chodzę i co będzie dla mnie bardziej wygodne. Na samym początku chcę uzbroić płytę główną i chodzi tutaj o to, że w obudowie komputera ona jest przykręcona na kilka śrub. Część tej płyty głównej wisi jak gdyby w powietrzu i przy wpychaniu ramu czy montowaniu jakichś elementów, do których trzeba przyłożyć większą siłę, może się okazać, że ta płyta się wygnie i może się uszkodzić. Dlatego na samym początku montuję RAM i chodzi o to, żeby go zamontować na płaskiej powierzchni, tak żeby cały spód tej płyty głównej był jak gdyby podparty. Jeżeli chodzi o ilość RAMu, jest to RAM DDR5, który może pracować do 6000 MHz. Opóźnienie to jest CL30. Od razu tutaj bez bicia mówię, że nie sprawdziłem, czy ta płyta będzie pracować z pełną wydajnością, z taką dużą ilością RAMu. Na stronie producenta można sobie sprawdzić, jakie są rekomendowane pamięci i ile maksymalnie możemy obsadzić w danym banku, żeby uzyskać odpowiednią częstotliwość komunikacji między procesorem a pamięcią RAM. Jeżeli chodzi o tą płytę główną i chipset, który obsługuje procesor AMD Ryzen, no to maksymalną częstotliwość pamięci mogą uzyskać na poziomie 4800 MHz. Podczas uruchomienia zobaczycie, czy uzyskały tą wydajność. Następnym elementem, który montuję na płycie głównej, jest to procesor. Przed otwarciem gniazda na płycie głównej przygotowuję sobie procesor, sprawdzam, czy nie jest uszkodzony fizycznie. Jeżeli twierdzę, że już będzie gotowy do zamontowania, no to na sam koniec otwieram gniazdo na płycie głównej. Chodzi o to po prostu, żeby coś przez przypadek nie upadło na to gniazdo. W tym gnieździe wystają takie specjalne piny, które jest bardzo łatwo uszkodzić i gdy nam na przykład procesor wypadnie z ręki i wpadnie tam do środka, to na 100% uszkodzi te piny. Gdy mamy też długo otwartą tą klapkę, no to może tam wejść jakiś pył, kurz, zabrudzenia i to też w późniejszej eksploatacji może na przykład po roku się okazać, że komputer się nie uruchamia albo nie działa, albo zawiesza. Podobno da się takie uszkodzone piny wyprostować, ale prawda jest taka, że komputer może już nie działać nigdy tak stabilnie, jak gdyby nie były właśnie te piny uszkodzone. Jeżeli chodzi o mnie, no to ja wyciągam procesor z opakowania, sprawdzam sobie, w którym miejscu jest ten właśnie trójkącik na procesorze i na płycie głównej. Sprawdzam też, w którym miejscu są podcięcia w sokecie na palce. Gdy już mam pewność, że stabilnie trzymam procesor w ręku, otwieram gniazdo procesora i powoli wkładam go. I po włożeniu od razu trzeba zamknąć i można powiedzieć, że procesor jest dobrze osadzony. Miałem jeszcze takie myśli, czy nie wyciągnąć go, żeby zrobić przebitkę do filmu, ale stwierdziłem, że jak już jest zamontowany, nie ruszaj. Dlaczego wybrałem Ryzena 9 7950X3D, skoro bez tego 3D ma podobną wydajność? Chodzi po prostu o to, że jest on mniej prądożerny. Co za tym idzie, będzie zużywał mniej energii, co jest dobre dla rachunków za energię elektryczną. Jeżeli procesor pobiera mniej energii, no to znaczy, że będzie się mniej grzał, będą niższe temperatury i to znacznie przedłuży żywotność takiego procesora. Procesor ten jest wydajniejszy od mojego poprzedniego 8,7 raza, dlatego spodziewam się bardzo dużego przyrostu mocy. Nie podoba mi się to, że pamięć RAM może współpracować z tym procesorem maksymalnie 4800 MHz. Nie podobają mi się też wycięcia w tym elemencie, który odprowadza ciepło z nadprocesora na układy SMD, ponieważ łatwo je zapaprać pastą termoprzewodzącą i w wyniku czego tam dochodzi do zwarcia i procesor przestaje działać. Jak ja ominąłem ten problem, zobaczycie w dalszej części filmu. Mam dobry dostęp do płyty głównej, dlatego od razu zamontuję dyski M2. Będą tutaj zamontowane dwa dyski po 2 terabajty. Jeden dysk będzie na system, a drugi dysk będzie na materiały do obróbki wideo, czyli filmy, audio i inne elementy, które są potrzebne do tworzenia filmów. Dysk systemowy osadzę zaraz przy procesorze w najszybszym gnieździe, natomiast ten drugi dysk będzie następny za złączem PCI Express do karty graficznej. W pierwszym złączu dysku M2, tym najbliżej procesora, chłodzenie jest od spodu i od góry, dlatego trzeba zdjąć naklejkę z tych termopadów, tak żeby to porządnie dolegało do tego dysku i jak najlepiej wprowadzało ciepło. Napiszcie w komentarzu, czy wy ściągacie naklejki z tych dysków M2, żeby przyspieszyć jak gdyby oddawanie ciepła z tego dysku, czy zostawiacie tak jak ja teraz. I tutaj procedura jest bardzo prosta. Ściągam folie ochronne z termopadów, montuję dysk, jest on montowany na zatrzask i zamykam to górnym chłodzeniem dysku. Następne złącza są już wolniejsze, są czwartej generacji i chłodzenie do nich przewidziane jest tylko od góry. Po zamontowaniu dysku zakładam radiator i można powiedzieć, że płyta główna wstępnie jest już dozbrojona. W obudowie, którą użyję, płyta główna będzie w poziomie i jest możliwość wyciągnięcia części razem tutaj z płytą główną z tej obudowy, tak żeby mieć lepszy dostęp. Podczas przykręcania płyty głównej do obudowy sprawdzam kilkukrotnie, czy wszystkie śruby, które przewidział producent od płyty głównej, będą użyte. Dwukrotnie sprawdzam, ile tych podparć płyty głównej znajduje się właśnie w obudowie. Może być tych pinów wkręconych za dużo albo za mało. Jeżeli jest za mało, no to płyta nie będzie stabilnie osadzona w obudowie. Jeżeli jest ich za dużo, no to mogą one dotykać do układów scalonych na płycie i płyta główna się uszkodzi, jak ją dokręcimy. Po sprawdzeniu, czy wszystko jest ok, zaczynam przykręcać płytę główną i pojawił się tutaj taki problem, że ta płyta główna jest zgięta. Tak jak tutaj widzicie, ta część narożnika na 10 cm odstaje od tego pinu, do którego będę montował tą płytę o 3-4 mm. Długo się zastanawiałem nad tym, czy odesłać tą płytę główną od razu, czy sprawdzić, czy ona będzie działać, ponieważ tutaj tą śrubką mogę dociągnąć, jak gdyby wyprostować tą płytę, tylko jest taka obawa, że mogą te układy w płycie, która jest wielowarstwowa, na przykład jedne będą ściskane, drugie rozciągane i może po pewnym czasie ta płyta przestać działać. Napiszcie w komentarzu, co wy robicie w takich sytuacjach. Czy od razu odsyłacie taką płytę i kupujecie inną, czy z innej firmy? Powiem szczerze, że już kilka komputerów złożyłem i mam takie wrażenie, że na polski rynek to trafiają jakieś odpady poprodukcyjne, druga i trzecia klasa. Napiszcie, czy wy macie podobne odczucia. Przed włożeniem płyty głównej do obudowy przykręcę jeszcze chłodzenie procesora. Chodzi o to, że mam łatwy dostęp, a tutaj muszę poczynić pewne zmiany, żebym mógł zamontować to chłodzenie na płycie głównej. Na samym początku muszę przygotować piny, na których będzie wisiał ten radiator. Te, które są na płycie głównej, no to muszę zdemontować i wkręcić elementy mocujące radiator, które dostarczył producent radiatora. Tak jak tutaj widzicie, odkręciłem te czarne elementy, wkręciłem piny, wkręciłem blaszki montażowe i można powiedzieć, że już mogę zamontować radiator. Tak jak tutaj widzicie, na radiatorze już jest nałożona Pasta termoprzewodząca, dlatego nie boję się, że tej pasty założę zbyt dużo, ona spłynie tam na te układy scalone na procesor i uszkodzi go. Gdybym musiał w dalszej części na przykład zdemontować ten radiator z jakiegokolwiek powodu, no to muszę wyczyścić cały procesor, wyczyścić stopkę radiatora i do montażu radiatora użyję zamiast pasty termopadu, który jest przeznaczony do procesorów. Używając termopadu nie ma ryzyka właśnie zabrudzenia procesora pastą termoprzewodzącą, która często bardzo dobrze przewodzi prąd elektryczny. Używając dużego jak gdyby chłodzenia, bardzo często występuje kolizja z radiatorem na płycie głównej od sekcji zasilania oraz z pamięciami RAM. W moim przypadku problem wystąpi tylko z montażem wentylatora, ale obudowę mam troszkę jak gdyby większą, dlatego nie będę zsuwał tego wentylatora na sam dół nad ramem i wtedy wszystko powinno się zmieścić. A czy się zmieści, to zobaczycie pod koniec filmu. Zanim włożę płytę główną do komputera, no to zamontuję zasilacz, poprowadzę ładnie kable, tak żeby wszystko było przypięte do obudowy, nie latało, stawiało jak najmniejszy opór przepływającemu powietrzu. Docelowo wszystkie wentylatory w tej obudowie zostaną wymienione, ale zrobię to na końcu jak gdyby, ponieważ jeszcze części nie dojechały. Po zamocowaniu zasilacza podłączyłem odpowiednie przewody i tutaj na pierwszy raz użyję mojej starej karty graficznej. Zrobię to z dwóch powodów. Chcę sprawdzić, czy jest ona sprawna. I drugi powód, karta docelowa przyjedzie dopiero za kilka dni, a nie chcę być po prostu bez komputera. Jeżeli chodzi o rozlokowanie przewodów w obudowie, no to to już jest indywidualna sprawa każdego jak gdyby montera czy składacza komputera. Ja próbuję to zrobić w ten sposób, żeby te przewody dawały jak najmniejszy opór przepływającemu powietrzu, co znacznie zwiększy odprowadzanie ciepła z układów tutaj komputera. Po zamocowaniu płyty głównej w obudowie muszę podłączyć wszystkie kable zasilające płytę główną i tutaj te porty na przednim panelu, jeżeli chodzi o obudowę. No i tutaj trzeba już posłużyć się instrukcją obsługi, podłączyć porty USB 3.0, podłączyć przewody audio i przyciski, które uruchamiają komputer, resetują go, i diody od zasilania, i diody od pracy dysku twardego. Po podłączeniu wszystkich przewodów w całym tym układzie brakuje jeszcze karty graficznej. Oczywiście mógłbym przetestować ten komputer używając karty graficznej, która jest w procesorze, ale od razu zamontuję kartę graficzną, podłączę ją odpowiednimi przewodami, ponieważ ona dodatkowo potrzebuje zasilania. No i przystąpiłem do pierwszego jak gdyby uruchomienia komputera. Potrzebuję monitora, klawiatury i ewentualnie myszki. Po uruchomieniu, tak jak się okazało, 128 MB RAMu pracuje z niższą częstotliwością niż zakładałem, czyli zamiast 4800 pamięć pracuje na poziomie 3600 MHz. I teraz musiałem podjąć decyzję, czy będę się bawił w kupowanie i odsyłanie tych pamięci RAM, żeby te 128 gigabajtów puścić z tą maksymalną dla tej konfiguracji prędkością 4800 MHz, czy zrezygnować z połowy tego RAMu i używać 64 GB. Napiszcie w komentarzu, co wy byście zrobili. Ja podjąłem męską decyzję po prostu, że odsyłam połowę RAMu, no i będę pracował w mniejszej ilości RAMu, ale oczywiście wcześniej sobie to przetestowałem w programach, które używam i tak naprawdę one nie przekraczały 28 GB RAMu. Dlatego te 128 nie było jak gdyby konieczne. Po zmniejszeniu ilości RAMu pracuję z prędkością 4800 MHz, dlatego spodziewam się, że ten komputer będzie pracował stabilnie i wydajnie. Napiszcie w komentarzu, co wy byście zrobili w takiej sytuacji. Trzeba jeszcze tutaj doliczyć koszty oprogramowania, ponieważ jeżeli w starym komputerze macie wersję OM, która może być instalowana tylko z nowymi komputerami i nie można jej przenieść na nowy komputer, no to trzeba dokupić system operacyjny. Następnym krokiem, jaki wykonałem, to był upgrade BIOSu płyty głównej. Ściągnąłem najnowszy BIOS, zgrałem go na pendrive'a, który wcześniej został sformatowany w formacie, który jest widoczny dla BIOSu płyty głównej i po prostu go sfleszowałem. Następnym krokiem było włożenie dysków twardych HDD i zbudowanie macierzy RAID 1. Chodzi o to, żeby chronić dane, które są na dyskach. Jeżeli jeden dysk się uszkodzi, no to dane są jeszcze na drugim. W międzyczasie przyszła przesyłka z wentylatorami. Wszystkie wentylatory zostały wymienione w obudowie, zostały skonfigurowane w BIOSie płyty głównej i chodzi tutaj o to, żeby ustalić, z jaką prędkością ma się dany wentylator obracać w stosunku do temperatury procesora, chipsetu czy innych elementów, które ten dany wentylator chłodzi. Jeżeli sobie porównamy te dwie karty graficzne, to tak jak tutaj widzicie, stara karta, pomimo że ma dwa wentylatory, no to ma znacznie lepszy radiator, moim zdaniem oczywiście. Ale zobaczymy, jak to się właśnie sprawdzi podczas pracy. Wymiana karty graficznej jest bardzo prosta i tutaj zawsze odłączajcie od prądu cały komputer, żeby się Wam przez przypadek nie włączył podczas wymiany. Starą kartę zdemontowałem, zdemontowałem też stare zasilanie do tej karty, ponieważ przewody do nowej karty są inne. Zamontowałem nową kartę, podłączyłem nowe przewody między zasilaczem a kartą graficzną i można powiedzieć, że komputer jest już gotowy do uruchomienia. Po uruchomieniu nie było żadnych problemów. Jedyne, co musiałem zrobić, to zainstalować nowy sterownik NVIDII, tak żeby po prostu wydobył z tej karty maksymalną wydajność. Jeden wentylator na chłodzeniu procesora wystaje powyżej, dlatego tutaj przy pomocy trytytek ograniczyłem jego możliwość sunięcia się na dół. Chodzi o to, żeby ten wentylator nie dotykał ramu, żeby wisiał minimalnie nad ramem. Okazało się też, że wystaje on troszkę z obudowy, dlatego musiałem zmodyfikować lekko obudowę, tak żeby się wszystko ładnie zamykało. Po zamknięciu wszystkich tych elementów obudowy można powiedzieć, że komputer jest gotowy do ciężkiej pracy. I tutaj muszę Wam powiedzieć, że tak jak widzieliście w filmie, no to ja składam te komputery raz na 10 lat, dlatego jeżeli zauważyliście coś, że mógłbym poprawić, zrobić lepiej albo jeszcze zmodyfikować ten komputer, żeby działał lepiej, no to napiszcie w komentarzu. Jeżeli ktoś się zapyta, czy zauważyłeś przyrost mocy, no to muszę powiedzieć, że dawniej 10-minutowy film w 4K w 30 klatkach był renderowany w 2,5 godziny. Natomiast po zmianie komputera na nowy, ten sam film był renderowany w 4 minuty, czyli można powiedzieć, że 600 razy szybciej. Oczywiście to nie jest zasługa tylko procesora, tylko bardziej karty graficznej, ale powiem, że przyrost mocy jest bardzo duży. Jestem bardzo zadowolony. W tym filmie to już wszystko. Ja zapraszam Was na film, jak demontowałem stary komputer, żeby wydobyć z niego obudowę do tego komputera. Cześć!